Dzień dobry Państwu. Dziś o instytucjach. W drugim rozdziale swojej książki Timothy Snyder pisze o nich, mówiąc: broń instytucji. Instytucje stanowią podstawę przyzwoitości naszej, przyzwoitości państwa, przyzwoitości elit politycznych. To one stoją na straży konstytucyjnego państwa prawa. To one wyznaczają kierunki działań i postępowania władzy. Ta, jeśli kieruje się tymi przesłankami i tymi wytycznymi, jest władzą demokratyczną. Jeżeli podnosi rękę na instytucję, staje się władzą przestępną. Proszę Państwa, nie tak dawno, bo chyba dwa, trzy dni temu w Warszawie miało miejsce wystąpienie, pokojowe wystąpienie ruchu L G B T. Myślę, że każdy z nas oglądał pacyfikację uczestników tego pokojowego marszu przez policję. Straszne, straszne, proszę Państwa, do czego dochodziło. Warto poczytać opisy ludzi, którzy tam byli na miejscu. Warto poczytać opinie posłów, opis, opisujących to, co się przydarzyło także im. Policja nie miała względu na to, kto jest kim. Dlaczego tak się dzieje? No, dlatego, że jest na to przyzwolenie, przyzwolenie komendanta głównego, człowieka z nadania politycznego, partyjnego, pisowskiego. Dlatego, że czują się wszyscy ci ludzie bezkarni. Uważają, że mogą zrobić wszystko, że mogą podeptać prawa, zniewolić ludzi, pogwałcić konstytucję i zaprowadzić porządek a la Kaczyński. Czy mamy się na to godzić? Nie. Ale jeżeli nie, to musimy bronić instytucji. Powie ktoś, no ale jak przeciętny obywatel ma bronić instytucji? A no właśnie, przeciętny obywatel należy do jakiejś partii, do jakiejś organizacji, do jakiejś instytucji e, pozarządowej. Powinien móc wpływać na te partie, te stowarzyszenia, tak, aby działały one zgodnie z interesem państwa polskiego. No cóż, ostatnie lata w Polsce pokazały, że tak nie jest. Partie to są państwa w państwie, a ich kacykowie robią to, co im się żywnie podoba. Jedyny wzgląd mają na to, co powie społeczeństwo, kiedy zbliżają się wybory. My musimy to zmienić. Proszę Państwa, w ciągu ostatnich pięciu lat deprecjacji, atrofii i wręcz unicestwieniu uległo wiele instytucji ważnych ze społecznego punktu widzenia. Nie mamy już wolnych sądów, nie mamy wolnej prokuratury. Ta, która jest, jest dyspozycyjna, przynajmniej w jakiejś części. Myślę, że tej większej, w stosunku do ministra Ziobry, człowieka równie skompromitowanego jak Kaczyński. Nie mamy wolnych instytucji państwowych. Nie mamy dokąd się odwołać. Możemy jedynie prosić Pana Boga o to, żeby nam pomógł. Ale jak wiemy, te prośby na niewiele się zdają. Prosimy Unię Europejską, prosimy inne państwa, aby pomogły nam bronić naszych instytucji. No ale cóż, Europejski Trybunał Sprawiedliwości wydaje orzeczenie, którego nikt w Polsce nie zamierza przestrzegać. Czy tak ma wyglądać Polska teraz w dwudziestym pierwszym wieku, po tym jak przez sto dwadzieścia trzy lata nie było jej na mapie Europy, przez kolejne sześć na jej terytorium toczyła się wojna, a przez czterdzieści, prawie pięćdziesiąt trwała okupacja sowiecka? Nie. My musimy zrobić wszystko, aby nasze instytucje powróciły ponownie do stanu, w jakim znajdowały się przed objęciem władzy przez PiS. To się musi stać. Inaczej Polska przestanie istnieć. Polska ponownie zniknie z mapy Europy i świata. Dziękuję.